Mój Piotrze i Pawle mój, wysyłam Ci życzenia na Twoje imieniny. Dla mnie imieniny to nie tylko same imieniny i uczta imieninowa, ale to święto mojego chrztu. Patron przypomina mi, jaki przyjąłem chrzest i kto jest moim opiekunem mojego nowego życia w Bogu, Bożego życia już na ziemi. No więc powiem Ci, skąd to przesyłam. Jestem tu w cieniu misji, oparty o taki słupek z cegły zrobiony, mały zbiornik wody po dobrym obiedzie, za granicą Rwandy, w sąsiednim kraju Uganda. Niewielka różnica, bo i śpiewałem z dziećmi, że Jezus się przechadza w języku Kinyarwanda. Lubię to nie dlatego, żeby być jakimś, jak to teraz się mówi, celebrytą i śpiewać, że jestem Jezusem, ale no dlaczego nie? Dlaczego nie? My się tego boimy, żeby cię postrzegano jako człowieka Jezusa, Chrystusa, chrześcijanina. No więc to, a co było, to fajne banany ugotowane w liściach z bananów, nawet podglądłem, jak się to robi. Dobra ryba, moi drodzy, nie z farmy, ale z jeziora świętego Alberta Wiktorii. I dobry był sos z arachidów, jak to się mówi, arachid, a ubuniobga w naszym języku. No i też się podpytałem, po prostu zmielone te orzeszki ziemne, troszkę były one już tego podpalone, upieczone, wyprażone. I się pytam, czy się dodali, czy jakiegoś sosu pomidorowego. Nic, naturalny sos z arachidów, z arachidów. Niesamowite wam mówię. Z ryżem. Z czym jeszcze możesz to dodać? Z makaronem trochę mdłe. Musiałbyś czymś doprawić jeszcze makaron. A może i tym pomidorowym sosem, a później tym drugim sosem. To też do gniecionych ziemniaków. O, kluski, kluski śląskie. Również byłby dobry do pieczeni.
Wołowej, tak, bo wieprzowa jest trochę słodka, a orzeszki dodają słodkości. No więc to takie przepisy kulinarne, że w tej chwili do góry w niebo, piękne chmurki. No wyobrażam sobie takie jakieś bałwany. Tutaj widzę jakiś półwysep też. No niebo, jestem właśnie pod niebem Ugandy. No więc wracając do tych imienin waszych, Piotrze i Pawle, gdziekolwiek jesteś, powiesz, a to takie de commune, czyli wspólne życzenia, nie każdemu, to każdy to będzie słuchał, to dla niego. Chociaż ja mam dziś czas, bo to jest taki poniedziałek, moi drodzy, my mamy wolne poniedziałki na misjach, więc możemy się raz w miesiącu, takim poniedziałek, możesz się pomodlić i wyspowiadać, możesz pojechać na taką przechadzkę, jak myśmy tutaj zrobili. To są 4, 5 parafii, moi drodzy, dekanat, ale ten dekanat będzie miał ponad, prawie 100 tysięcy chrześcijan. Pomnóż sobie to tak przez 15, 20, to prawie ci wyjdzie. No to tyle. Księży nas wyjechało na tą przechadzkę 10. Na granicę przyjechał ksiądz wikary z parafii Gisoro, pobliska w sąsiedztwie naszych parafii, za granicą Butete, Kinoni, no i Runaba. To są takie nadgraniczne misje. Przesyłam wam filmik ze Chrztu Świętego, też się zastanów, Piotrze mój i Pawle mój, nad tym, co w twoim życiu się wydarzyło i co dalej się wydarza, bo tak jak mnie stwarzasz, Boże, teraz, na tym trawniku, tak samo i chrzcisz, czyli nieustannie mnie czynisz człowiekiem, mężczyzną, nieustannie mnie chrzcisz, Jan Kazimierz ze chrztu, i nieustannie dajesz mi dar życia zakonnego i dar życia kapłańskiego, które się urzeczywistnia w tym moim codziennym życiu na co dzień. No. Także nie muszę sam troszczyć się o ubranie na co dzień i od święta, bo Bóg stwarza mnie nieustannie w jednym ubraniu mojego serca, ciała i duszy i umysłu. No. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata, a anioł stróż z tych białych róż niechaj ci wieniec splata. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata, a anioł stróż z tych białych róż niechaj ci wieniec splata. Wasz misjonarz Bartłomiej Jaśko z Rwandy, a w tej chwili z Ugandy. Bogiem, z Bożym błogosławieństwem i z Tobą, święty Piotrze i Pawle, i z Tobą, Matko Boża, Królowo Apostołów. Módlcie się za nami.
Imana ishobora byose, Se w'Umwami wacu Yesu, Se wa Nyagasani Yesu Kristu, yabakijije icyaha, anavukisha bundi bushya mu mazi na Roho Mutagatifu.
To więcej niż piękno tych lilii, piękno tych dzieci, które przed chwilą zostały
Yo ubwayo ibasangije Krisima ikiza, kugira ngo ubwo mumaze kwinjira mu muryango wayo muzakomeze vuba ubu no mu buzima bw'iteka ingingo za Kristu, we musaseredoti, umuhanuzi n'umwami.
ochrzczone. Więcej niż lilie polne. Życie Jezusa umiera na krzyżu i zmartwychwstaje w świetle nowego życia dla nas.
Moi drodzy, jedno życie zaczyna się w łonie matki, a drugie na chrzcie świętym. Jedno umiera i przemienia się w wieczne życie, które otrzymujemy na chrzcie świętym
Iber, Emmanuel, Emerika, mwagizwe ibiremwa bisha, mwambaye Kristu.
i wyjednane nam przez Twoją śmierć, Panie Jezu.
Uyu mwambaro wera de uramenyesha ubutorwe bwanyu. None rero muzafashwe n'inema n'indero nziza muhawe n'abavyeyi, abavandimwe n'inshuti, maze muzaberane mu buzima bw'iteka.
Patrz, jakie piękno człowieka, aż blask się na czołach ukazuje wierzącego i każdego człowieka, moi drodzy.
Muvandimwe,
Biała szata. No tu gdzie fotograf przechodził. No ja się tutaj wepchałem, ale to...
nimwakire urumuri rwa Kristu.
Dziękuję, mamie rączkę podnosi. No widzisz, jest.
To jego tata. Stary ministrant, nie, jest dalej ministrant, mają grupę ministrantów. To, moi drodzy, ta wspólnota widzialna w Gahunga
Bavyeyi b'aba bana, namwe bavyeyi b'abakisimu, uru rumuri nimwe ruragije, maze mukazagwitaho kugira ngo abana banyu bamurikirwe na Kristu, bizatume bahora bagenda nk'abana b'urumuri, bityo bazakomere mu kwemera.
i ta niewidzialna całego Kościoła na świecie. Patrz, jakie to piękne, to troje dzieci się liczą. Nie na sztuki, ale na żywych ludzi, którzy kochają i kochać będą Boga i drugiego człowieka.
Nyagasani naze.